Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie 7, czerwiec 2022. Liczbę 404 można zapisać w postaci 21 razy 19 dodać 5. Oceń prawdziwość podanych zdań, wybierz P, jeśli jest prawdziwe, F, jeśli jest fałszywe. Pierwsze zdanie, drugie. Resztą z dzielenia liczby 404 przez 19 jest 5. 404 przez 19 jest 5. To się zgadza, bo to jest nasza reszta z dzielenia. Bo liczbę 404 można zapisać jako 21 razy 19. No i piątka jest resztą, ale żeby sprawdzić, czy faktycznie tak jest, pomnożymy sobie pisemnie 21 razy 19. 9 razy 1 to jest 9, 9 razy 2 to jest 18, 1 razy 1, 1, 1 razy 2, 2. Podkreślamy plus. 9, przepisuję, 8 dodać 1, 9, 2 dodać 1 to będzie 3. Czyli 21 razy 19 to jest 399. I gdy do 399 dodamy 5, to otrzymamy 404, czyli wszystko się zgadza. Resztą z dzielenia jest liczba 5, czyli zdanie jest prawdziwe. Drugie zdanie. Drugie zdanie jest następujące. Dwójka, tu by była jedynka. Jeśli liczbę 404 zmniejszymy o 5, to otrzymamy liczbę podzielną przez 21. Czyli gdy od liczby 404 odejmiemy 5, to otrzymamy liczbę 399, a liczba 399 to jest iloczyn 21 razy 19. Zatem jest to liczba podzielna przez 21. No tak, skoro jest to iloczyn, czyli jeden z czynników to 21, czyli na pewno jest podzielna przez 19, przez 21. No i przez 19 też. Czyli drugie zdanie też jest zdaniem prawdziwym.